Raz, dwa, trzy.
Siemanko ziomeczki, tutaj Master Tobiasz i...
Raiden.
Jesteśmy na serwerze Skywars. E, nie wiem jakiego pochodzenia, mam to w dupie. E, I dobra, zobaczymy się na arenie.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Tobiasz jest, Tobiasz, Tobiasz jest tam.
No, jest, no jesteśmy z powrotem. Tutaj widzimy...
O, okej.
Jestem teraz bogaty, bogatszy niż y, Raiden na pewno. O kurwa, żelazna klata! Nie żelazna klata, tylko wszystko żelazne prawie.
O, ty w dupę, ale masz dobra.
Weź wszystko są.
Ej, idziemy, idziemy, ej, dawaj robimy murek do siebie i cię bronimy razem.
No wiem, wiem, to jest najlepszy trik. Kurwa trik.
O!
No musiałeś lecieć, kurwa.
Wszystko mnie walnął!
E, widzicie, Raiden to taka ciota, że kurwa nie, nie gra, nie umie grać chyba.
Kurde, od, od, odsubujecie, odsubuję.
A nie, dobra, e, żartowałem, że to jest ciota. Tak naprawdę to spoko koleś. Ja...
Dwa tysiące subów, bo nie będzie, bo nie będzie tych, bo nie będzie odcinków z igrzysk.
I dobra. Ja jeszcze na, ja nagram to do końca. Okej?
A ja sobie zagram rundę.
No. To Raiden pozwoli mi dokończyć to.
Dobra, jesteśmy na tej nowej arenie, tam wiecie, wiecie, ja, ja zginąłem jak zwykle.
I on właśnie, e, jak się dziwicie, dlaczego on gada sam do siebie też czasami, to on
Down, jingle
Tak.
e, robi odcinek też. Też jest takim youtuberem.
down, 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 down.
Tak.
No.
Oh.
Ale subujcie tylko mnie.
Ej, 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 ej.
Nie, e, ten będzie...
Ludzie.
Napiszę wam e, w, w komentarzach, napiszę wam. Nie no, na, pokażę, ten, dam wam linka do jego kanału, bo on naprawdę spoko odcinki nagrywa.
No właśnie, też tam do jego kanału oczywiście. Do kanału mojego przyjaciela.
I wam...
Tobiasza, Tobiasza. Nie powiem jego pełnego imienia.
A kurwa! Kurwa! Kurwo i banana! Nie banana! Kurwy jedzą banany!
Co? Ty jarasz!
Nie no, zaatakowała mnie ba dziwka, kurwa. Szmata z, z Cipolandii, kurwa, nie wiem. Dobra.
Jajkiem jeszcze może powie, że cię zaatakowała.
Dobra, e, właśnie dedłem, widzicie.
Który na szczęście.
To zrobimy, zrobię krótkie cięcie i widzimy się z Raidenem na kolejnej mapie.
Który szczęście.
Dobra.
Jaku teraz dednę go, dednę! Deda, dedasz, dedasz, deda!
Dobra, już jesteśmy na arenie.
Dokładnie.
Zobaczymy. Nie wiem czy... O, jesteśmy razem. Udało się nam za pierwszym razem, lol.
Cudem i szczęściem.
Jesteśmy razem za pierwszym razem.
Za każdą chwilą.
Dobra.
Ej, jak to mówiłeś, to mi się taka piosenka skojarzyła, ale nie powiem jaka, potem ci po nagraniu powiem.
Ciekawe. Dobra.
Ona jest zbyt straszna, żeby mówić.
O tobie?
Uh-uh.
Dobra, w tej chwili jesteśmy przeciwko siebie. So, przeciwko sobie raczej.
Tak.
Jakbym muszę lepiej powiedzieć, lepiej się wysłowić.
Tak. Kurde, ej.
Więc... E, za, e, Raidena będzie chyba, mi się wydaje, że łatwo zabić.
Tu powiem, że nie ma w tych skrzynkach. Tak, mnie jest zawsze łatwo zabić. Ja jestem... Powiem wam szczerze, ja jestem cienki w P V P.
No. I to jest powiedziane z serca.
Jak z miecz, ej no! Człowieku, mam jak z miecz.
Ty masz?
Tak.
Ej, daj fory.
Nie.
No widzicie, ja już by...
Ej, dwa jak z miecze mam.
E, tutaj.
Tak, dwa.
Ja sobie robię fosę, jak widzicie. Nikt nie może mi tu wejść. A jak wejdzie...
Ja spadłem!
Widzicie, to jest e, normalnie polski e, rider.
Ale człowieku... Nie. Dobra, mniejsza. Ja zrobię pauzę, drugą rundę nagramy.
No, a ja to już dokończę. Z wami, Aski.
Siemaneczko, z tej strony Paweł.
Cicho.
E, widzicie, rider to musi zawsze spaść, albo się zestrać.
Tak. Tak, tak, tak. Wiesz co, ja zagrę... Ja, ej, wiesz co, ja nag jak nagram swoją rundę. Czekaj.
A, what the fuck, jakie gnoje, czekaj. E, skończymy to, e, skończę to. Będzie spoko.
Zginąłeś?
Kurwa, nie! <laughs> Jak widzieliście ten fail, to sorry e, wam. To, to był mój fail. Dobra, to widzimy się w kolejnym... E, w kolejnej map... na kolejnej mapie, nie? Dobra, zrobię krótkie cięcie. E, witam was, już e, jesteśmy na mapie.
Tak. Ja też.
Jest, e, akurat wywaliło nas w takie dobre na, nam miejsce. Tylko mogę się założyć, że Raiden, Raiden sp znowu spra e, spra spar spadnie.
Koło siebie. Nie umie, nie, nie wysłowić się, nie umiesz.
No kurwa, zamknij ryj. No już mnie ktoś nawala śnieżkami, wiadomo. Jestem łatwym celem.
Kto to był? Kto to był, zabiję go.
Ryder.
Tak?
Myry, myry.
Co takiego?
Siemaneczko.
E, może, e, może słyszycie takiego debila w tle. Ale sorry, e, my na, my na tego debila nie, nie mamy wpływu.
So, sorry. Dokładnie. Cześć, dziecko Downa, każdy to wie.
No. Żre, pije, sra.
I nic nie robi.
Dokładnie.
Leniwa suka.
Dokładnie. Bardzo mądrze powiedziane.
Dobry.
Nie! <laughs> To wiesz, ty pało!
To ty wy...
Ty pało!
<laughs> Widzieliście Raidena jak spa e, spadł, nie?
Ja robię pauzę.
Mikołaj.
To zrobimy...
Ty pałku.
Nie wiem czy... Dobra, zrobię pauzę i zagram z Raidenem, bo musiałem mu zrobić takiego trolla.
Pałku.
Dobra, to zatrzymię.
Jesteśmy z powrotem.
No, jesteśmy już z, z powrotem.
Nie znam tej mapki, więc pewnie przegram jak zwykle.
No, jemu trzeba wybaczyć, bo on nie umie w, w, grać w to.
Ja powiedziałem, lubię budować, to uwielbiam. Siedzieć w kopalni lubię, ale klepać się na P V P nie, no, nigdy nie, nie lubiłem.
A ja tak se.
No tak se. Pół dnia z Xardesem, znaczy się naszym kolegą, którego nie wymienię imienia.
Tak, to jest taki debil teraz.
Tak, tak. Zaprzyjaźnił się z pięciolatkiem.
No ja, kurwa. Ten, napi jak napisał do mnie, to co miałem napisać tej dziwce? No już mnie napierdala!
Dzięki, że mnie ktoś rzucił ze śnieżki.
A mnie ktoś napierdala.
Dobra, ja wam powiem tak, to jest...
A dedłem, widać.
No.
Zrobimy jeszcze jeden odcinek.
Tak.
Dobra, to cięcie.
Powrotem na arenie.
No już jesteśmy.
Dobra.
Zobaczymy, czy teraz Raider nie spadnie.
Ej, nie mogę otworzyć skrzynki.
Możesz jeszcze przez rundę.
Jest. Dziękuję za takie ity. Co masz w skrzyni?
Raider. E, lawa, śnieżka i dupa.
Lawę ci chyba zawsze dają, nie?
No lawa zawsze jest. Przeważnie raczej. Najlepiej tu polecam wam e, wylewać wodę, żeby e, jak oni mogą was jajem albo gównem zrzucić.
No dziękuję, nie!
Tak samo jak Raidera znowu, kurwa. Co chwilę.
Nie, wiecie co?
Co chwilę.
Ja, wiecie co? Ja tego nie, ja tego nie wpuszczę. To wiesz, możesz to wpuścić.
Ja to wpuszczę z chęcią.
Ja, ja się nie będę gniewał. Ja się nie będę gniewał.
Ja to z chęcią. Ja to z chęcią powiem wam, że wpuszczę.
Albo wiecie co? Ja to wpuszczę na swój kanał. Zadam ty-, normalnie dam tytuł Faile Miko, Faile Raidena.
No, Raider i jego faile.
Tak, ja taki tam tytuł. Powiedz, napiszcie mi w komentarzach, co mam zmienić w sobie, żebym był lepszy.
Siebie.
A ja mogę powiedzieć, że to nie.
Cicho, bo ostatnio z tobą na S G prawie wygrałem cztery, cztery razy.
E, so, dobra. Dobra. To już e, chyba będzie koniec w, na ten odcinek, bo za dużo faili.
Mhm. Dokładnie. Ja już mam dość, ja już mam dość.
No. Dobra. Raider, chodź tutaj, gdzie przedtem.
Tak, tu, gdzie zakończy.
Gdzie zaczynali, gdzie zaczynaliśmy. I chodź się pożeg...
Tak, moja mordko Creepera.
Chodź, pożegnajmy się.
Video.
Do widzenia i do następnego odcinka.
To... No. I subskrybujcie Raidena. E, li będzie w opisie jego... E, link do jego kanału będzie w opisie. E, I...
Znowu to
Dajcie dużo la- łapek w górę i subskrybujcie nas, bo nie będzie, nie będziecie, nie będziecie żałowali.
To zachęca.
Powiem wam, naprawdę.
Siemanko,
I pró- no naprawdę.
Co ci blisce to?
Zajda.
Dobra.
Mama, wyjdź z pokoju!
To nara.